Jeszcze ktoś przyjdzie, czy jeszcze kogoś nie ma? Jeszcze czekamy. A kto ci pomagał to wycinać i przyklejać? Tata trochę. Tata, a co tata robi?
Tata, ale tak z zawodu czy jest tym budowlańcem.
No, z zawodu. A, to dlatego on podszedł do tego.
Tak, ale tylko pomógł mi narysować te domki.
Mhm. I potem powiedział ci, pokleiłaś ładnie. I też jest z jednej strony zielono, a z drugiej tak trochę smutno, tak? Najgorzej będzie u nas problem pewnie z tym. W Kościerzynie, co? Czy my gdzieś możemy, panie Tomku, znaleźć miejsce za obwodnicą, między jeziorem Wierzysko a obwodnicą? Masz wyniesiony do góry teren, pusty, daleko od zabudowań i tam między lasem a ulicą Świerkową myślę, że byłaby całkiem fajnym i tam myślę, że z 4-5 takich siłowni wiatrowych można by było zmieścić. Tutaj też masz dwa wiatraki. Patrz, ale one faktycznie nad tym jeziorem tam są. W wodzie, co? Mama wybierała, ty przykleiłaś. I co teraz? Ta ręka ma palcem grożącym grozić za to?
Tak jakby.
A z góry ta pięść?
No to chodzi, że tu, że nie mamy tak robić, tylko że tak mamy.
Widzę, że bardzo dobrze już się orientujecie i wiecie, co jest dobre, a co jest trochę gorsze. I to trochę gorsze musimy wzajemnie starać się w jakimś czasie nie wyeliminować. Być może nie od razu, być może trzeba uświadamiać, być może ten proces będzie trwał trochę dłużej, ale dzięki temu, że firma COSECO organizuje już ten wspólnie z miastem ten konkurs od paru lat, wy bardzo mocno się angażujecie w to, żeby to zrobić, to gdzieś w waszych środowiskach już przechodzi to, przechodzicie do domów, tłumaczycie rodzicom, tłumaczycie rodzeństwu, aby postarać się, żeby nie truć naszego powietrza. Bardzo się z tego cieszę. W tym roku ponad 200 prac, 233, pan dyrektor mi to podpowiada, 233 prace wpłynęły.
33 prace.
To jest naprawdę piękne, że to jest robione wspólnie i dla naszego wspólnego dobra i żeby wszystkich zachęcić. Z tego się bardzo mocno cieszymy. Mam nadzieję, że będziecie w związku z tym też dalej pracować, dlatego żeby nam się w Kościerzynie wspólnie żyło dobrze. Z naszej strony staramy się też docenić te wasze prace i zaangażowanie, dlatego pan dyrektor tu przygotował jakieś małe podarki.
Nagrody będą, tak.
I czy te osoby, które będą mogły, żeby w przyszłym roku też wystartowały w konkursie i może jeszcze lepsze prace wykonały, tak? I jeszcze więcej osób przekonały do tego, że warto wspólnie pracować dla naszego dobra. Nie możemy Pójść za bardzo i za bardzo naciskać, ale wszystkich musimy uświadamiać tyle, co się da, żeby jak najwięcej osiągnąć. Wszystkiego dobrego.
Liczymy na jeszcze więcej w przyszłym roku, a już o tym, jaki był wysoki poziom, to nawet nie chcę wspominać. O tym będzie za chwilę. Jest wiele nagród ex aequo. Zakładaliśmy, że będą 3 nagrody w klasach 1-3 i 3 nagrody w klasach 4-6. Jest ich więcej, ponieważ po prostu mieliśmy olbrzymi kłopot z tym, żeby wybrać te 3 jedyne. Nie mogliśmy zdecydować, poszerzyliśmy ten zakres.
Ja tu podglądam, są dwie pierwsze, dwie drugie, dwie trzecie. Po prostu komisja miała problem zdecydować się.
Tak, w szczególności właśnie w klasach 4-6. No sami Państwo widzicie, myśmy je tutaj chcieli przynieść, żeby zobaczyć, że one są naprawdę piękne. One są nie tylko ładne plastycznie, ale one są czasami tak technicznie poprawne. Nie mówię też o technikach tych plastycznych, ale tym zawartości technicznej, że tam ta rura jest gorąca, czerwona i ta powrotna rura jest niebieska, czyli tak symbolizująca właśnie te techniczne uwarunkowania.
Pan dyrektor tak myśli, że te osoby, które są technicznie w ten sposób już myślą, widzicie, macie szansę podjąć pracę w Koseko.
Mają szansę u nas pracować w przyszłości. Tak, tak.
Szkoła podstawowa numer 2.
Dobra, skąd była inspiracja zrobienia u ciebie tak pięknej i dużej pracy?
<laughs> Trochę z neta.
Co?
Trochę z komputera, bo nie miałam pomysłu. I trochę też sama wymyśliłam.
Co tam wszystko jest? Co ona ma przedstawiać?
Oczyszczone powietrze i że wszyscy sobie żyją no długo i szczęśliwie, powiedzmy.
Dlaczego musi być czyste powietrze?
Dlatego, żeby nam się dobrze oddychało i żebyśmy żyli dobrze.
A co ludzie powinni robić, ażeby to powietrze było czyste?
Nie powinni palić śmieci w kominku, ani nie powinni śmiecić.
I segregować odpady i dbać o Kościerzynę.
A czy w Kościerzynie są takie miejsca, gdzie jest dużo dymu?
Tak.
Gdzie jest takie miejsce, czy znasz?
Na przykład przy kościele czasem jak się idzie do szkoły, to bardzo jest brzydkie powietrze.
I wtedy co trzeba zrobić? Oddychać tym, czy co?
Nie, tylko mieć jakieś maski smogowe czy coś takiego.
A czy w Kościerzynie ludzie noszą maski?
Nie.
No to jak to czyste powietrze powinno wyglądać i co robić, ażeby w Kościerzynie było czyste powietrze?
Nie palić śmieci i nie zanieczyszczać powietrza.
A co jest na twojej pracy? Co ona przedstawia?
Wiatraki.
Czy znasz takie miejsca w Kościerzynie, gdzie najwięcej dymią?
Właśnie tutaj obok kościoła.
To czyja to jest wina? Księdza?
Nie. <laughs> Mieszkańców Kościerzyny.
Od kilku lat chcemy rzeczywiście edukować młodzież, dzieci, aby przygotowały się i przekazywały to dalej. One, jeśli zakorzenimy w nich tą świadomość czystego powietrza i potrzeby dbania o środowisko od małego, będzie to się na pewno przez ich całe życie przewijało. Dlatego też chcemy nie narzucać, a edukować. Staramy się mobilizować ich w postaci konkursów. Mogą wtedy dostać jakieś nagrody, mogą zobaczyć, spotkać się razem i rzeczywiście przenoszą to do swoich środowisk. I to jest bardzo piękne.
Jak pan burmistrz ocenia tegoroczne prace? Ile ich było?
Prac było najwięcej ze wszystkich edycji dotychczasowych, było ponad 230 prac. Zaangażowane nie tylko dzieci same były to, ale też z rozmów z dziećmi wynikało, że były zaangażowane całe rodziny. Rodzeństwo, rodzice. Były prace, które rzeczywiście wymagały bardzo dużo zaangażowania i to też cieszy, że rzeczywiście chcą brać udział, a nie tylko zrobić szybko pracę i liczyć na to, że coś dostaną, ale rzeczywiście bardzo mocno się angażują w to, aby to była praca, która będzie przedstawiała bardzo wysokie walory plastyczne, estetyczne, a także techniczne. Bardzo dużo z dzieci w ten sposób też angażuje się i uświadamia, na czym polega przekazywanie, tworzenie, produkcja ciepła, energii i też od strony technicznej musi zaciągnąć czy poznać trochę to od strony technicznej.
Czy ci młodzi mieszkańcy naszego miasta dali burmistrzowi poprzez tę pracę jakieś inspiracje do modernizacji w celu poprawy jakości powietrza?
To chciałbym uświadomić i chciałbym uspokoić wszystkich, w miarę możliwości cały czas angażujemy się w to. My będziemy jako samorząd ostatnim elementem, który będzie zmuszał mieszkańców do tego, żeby cokolwiek zrobić, ale tam, gdzie będzie można. Wydziały Urzędu Miasta angażują się bardzo mocno w to, żeby znaleźć wszystkie możliwości pozyskania pieniędzy i przekazują je dalej mieszkańcom. Bardzo często organizujemy spotkania z mieszkańcami. Otworzyliśmy punkt doradztwa energetycznego dla mieszkańców Kościerzyny. Pozyskujemy środki w celu wyeliminowania najgorszych zjawisk, które są na terenie Kościerzyny. I w ten sposób będziemy na pewno działać, będziemy dalej to kontynuować i myślę, że efekty, które już uzyskaliśmy w ciągu ostatnich 4 lat, było to ponad 300 źródeł węglowych wymienione na inne źródeł, na ekologiczne źródła ogrzewania, to jest to ewidentny efekt który możemy już odczuć. Natomiast dalej będziemy szukać tych możliwości, które będą mogły pomóc mieszkańcom Kościerzyny po jak najniższych kosztach przebudować swoje źródła ciepła. Dziękuję.
I jak tego typu konkursy mogą wpłynąć jakby na rozwój świadomości wśród naszych mieszkańców w sprawie poprawy jakości powietrza w naszym mieście?
Znaczy, nie wymyśliliśmy tego my. Wiemy dokładnie, że nie można robić twardych projektów, czyli budować sieci, wymieniać ciepłociągów, nowych kotłów budować i nie zmieniając też tego, co mamy w głowie. Więc jakby wychodzimy z założenia, że edukacja, a edukacja, jeżeli już, to najlepiej przez najmłodszych, jest konieczna. I robimy to już od wielu lat, 5 lat te projekty trwają edukacyjne. One skupiają się zawsze w tym okresie zimowym, gdy rzeczywiście problemu powietrza w Kościerzynie jest najgorszy i gdy też mamy te kwestie dotyczące zanieczyszczeń powietrza wynikające z tego, że palimy w piecach często nie tym, co powinniśmy, lub po to, żeby wzbudzić takie myślenie o tym, że może warto coś zmienić. To właśnie zima jest ku temu najlepsza. I my wspólnie z miastem, jako spółka Koseko miejska, uznaliśmy, że najlepiej edukować dzieci. Te dzieci, mamy nadzieję, później trafiają do domów i też mówią o tym: mamo, tato, warto coś naszym, zmieńmy coś, tak nie wolno. No więc wychodzimy, że jest to działanie ważne, konieczne i je robimy. Tak jak już mówiliśmy wcześniej, to już jest 5. edycja tego programu, od 5 lat w takiej formule go prowadzimy. Musimy powiedzieć, że jest coraz większe zainteresowanie, coraz więcej prac na coraz wyższym poziomie.